Media World Cup jest to impreza już cykliczna, odbywa się po raz szósty w Polsce. E, impreza pod nazwą Media World Cup e, jest organizowana dla dziennikarzy, dla ludzi mediów z całego świata. Do tej pory e, w zawodach wystartowało ponad siedemset dziennikarzy z dwudziestu pięciu krajów. E, w tym roku mamy na liście startowej zawodników z piętnastu krajów, z Chin, Stanów Zjednoczonych, z wielu krajów z Europy. I generalnie impreza służy te bardziej, e, może nie przede wszystkim e, rywalizacji sportowej, ale bardziej integracji środowiska dziennikarzy, dziennikarzy, którzy się zajmują turystyką, sportem. Oni na bieżąco wrzucają do media społecznościowe te materiały, e, mają bardzo, te materiały mają bardzo dużą oglądalność. Mogę tylko powiedzieć, że w poprzedniej edycji było, e, ekipa chińska wyprodukowała dwudziestopięciominutowy materiał, który został wyemitowany w China Television, którego oglądalność była na poziomie dwustu milionów osób. A pomysł na imprezę to jest przede wszystkim promocja Polski pod kątem wczasów dla aktywnych, kampów rowerowych, bo ludzie niestety na świecie nie znają Polski pod tym kątem, dlatego impreza ta przede wszystkim służy temu, żeby pokazać Polskę na całym świecie, że świetne miejsce do e, uprawiania sportu, przede wszystkim turystyki rowerowej.
Pierwszy etap, jazda indywidualna na czas, długości dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt metrów, pod górkę większość, przy czym końcówka jest tutaj już pełna runda na tym pięknym torze w Klikuszowej, w Centrum Narciarstwa Biegowego, w którym się znajdujemy. Natomiast później dwa wyścigi na podstawie czasów uzyskanych na prologu, na tej jeździe indywidualnej czas, wyłonimy dwie grupy, szybszą i wolniejszą, i ci zawodnicy będą rywalizować tutaj już na tym torze na dystansie dwudziestu rund, każda tysiąc sto pięćdziesiąt metrów i przewyższenia na każdej rundzie dwadzieścia pięć metrów.
Czasówka bardzo, bardzo fajna, krótka, ale tak na pełnym gazie, także dały trochę sobie we znaki. A tutaj tak troszeczkę już bardziej łagodniej troszkę, ale też, też było mocno. Na rowerach też można się na takim torze fajnie pościgać i jest bezpiecznie. Ponad dwieście osób tutaj startowało na tym torze i okazało się, że zdał egzamin, także było naprawdę fajnie.
Niesamowite uczucie. Każdemu życzę takiego doświadczenia. Tereny u Was oczywiście są przepiękne. Wypadałoby tylko podziwiać, ale w takich okolicznościach oczywiście trzeba się zaprzeć i ciągnąć do przodu, żeby wyjechać właśnie to, co się stało i Mistrzostwo Świata Dziennikarzy. Warto, warto po prostu wyrwać się od miasta, wyrwać się w góry, w okolice i tereny, jakimi no, nie dojedzie samochodem. Spokojnie można podczas przejażdżek rowerowych dużo rzeczy przemyśleć, zresetować się.
No i to jest coś, co mnie uskrzydla.
Plan jest taki, żebyśmy tutaj w ogóle wykorzystywali te obiekty, które są na południu, właśnie tutaj w Klikuszowej, w Kirach, w Ptaszkowej, które właśnie zostały stworzone w zimę, są to areny narciarstwa biegowego. Natomiast latem można je tak wykorzystać, że i nartorolkowcy, i rolkowcy mieliby do dyspozycji, a też można byłoby przeprowadzać wyścigi kolarskie, tym bardziej dla młodszej kategorii, młodzi, junior młodszy, junior. W tej chwili ruch samochodowy na drogach jest bardzo duży i właśnie na takich torach można było bezpiecznie trenować, tym bardziej trener może każdy element przećwiczyć, bo i zjazd, wejście w zakręt, finisz, tutaj mamy górkę, co prawda ona może krótka jest, ale naprawdę jak się jedzie w pełnym piecem takim zwanym, to czuć. Na trzeciej, czwartej rundzie nogi już bolą, pieką. Także tutaj naprawdę te tory, które są, mam nadzieję, że uda się przekonać tutaj Polski Związek Kolarski do tego, żeby właśnie tą istniejącą infrastrukturę włączyć do planów treningowych polskich kolarzy, żeby oni właśnie bezpiecznie mogli się rozwijać, bo w tym roku no niestety jest bardzo dużo wypadków z udziałem nie tylko rowerzystów, ale właśnie nawet już kolarzy czynnych.